Siemanko, tak, jak dobrze wiecie, mam TikToka, ale dzisiaj mnie zaobserwowało kilka osób. Pierwszy to Śmienaniu, czy jakoś tak. Mm, no i tutaj e, zaczęło się. Dokładnie. Hej, co tam? Dobrze. Jak się nazywasz? Adek to ksywka, tak naprawdę. Moje imię to Adrian, fajnie. Ja jestem Maciek. I masz lat? W marcu trzynaście, czyli teraz mam dwanaście, a ja czternaście, fajnie. Oglądasz M N? Co? Oglądasz mnie? E, raz trafiłem na edycję, czyli odcinek tak. A widziałeś mój najnowszy film? Teraz tak. Fajny? Fajny. Masz Fortnite'a? Nie. A oj. A ok. No i jeżeli ty też się chcesz znaleźć na odcinku, a może w tej takiej rozmowie, gdzie mogę ci pokazać na odcinku. No i to czy następna osoba mnie jakoś zaobserwowała, czyli K C P C P R V R. No. Tak jakby są go jeszcze jakieś, co tam, Dragon Ball Super, to natknąłem się raz na ten film, bo <laughs> zaobserwowałem. O Boże, my god. No, em, no. Pa.